Trysil, dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. To tutaj, w Norwegii, odbyły się pierwsze historyczne zawody skoków narciarskich organizowane przez Sondre Norheima. Nikt wtedy nie mógł przewidzieć, że ponad sto sześćdziesiąt lat później skoki narciarskie staną się jednym z najbardziej emocjonujących sportów zimowych, uwielbianym przez miliony ludzi na całym świecie. W tamtych czasach sędziowanie było bardzo proste. Liczyły się dwa główne aspekty: odległość skoku oraz styl, w jakim zawodnik go wykonał. Sędziowie obserwowali zawodników, stojąc w różnych punktach wokół skoczni, a ich oceny były całkowicie subiektywne, zależne od doświadczenia i indywidualnego spojrzenia każdego z nich. Dziś, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, sędziowanie wygląda zupełnie inaczej. Dzięki postępowi technologicznemu oraz wprowadzeniu nowych zasad i narzędzi, proces oceniania stał się znacznie bardziej precyzyjny. Podczas każdego konkursu pracuje pięciu sędziów, którzy oceniają występ zawodnika, odejmując punkty za styl. W przeciwieństwie do dawnych czasów, gdy sędziowie polegali jedynie na intuicji, dziś mogą korzystać z powtórek na tabletach, co znacząco zwiększa dokładność ich pracy.
A to od tamtego czasu pojawiło się na wieżach sędziowskich u nas w kabinach monitory, podobne jak panowie tutaj mają, troszkę mniejsze tablety, które, które no, jest próba pokazania nam samego momentu lądowania lub też takiej mini powtórki dojścia do lądowania. Ale to też jest bardzo jeszcze słabo dopracowane i czasem to nam powoduje więcej bałaganu niż, niż korzyści. W związku z tym ja osobiście najczęściej rezygnuję z zerkania do tego, do tego monitoru, bo raz zabiera czas, dwa burzy to co, to, co się widziało, oni w pewnym momencie to zatrzymują, nie wiadomo, czy poleci dalej, czy nie poleci. W związku z tym to jeszcze pomysł i kierunek jest dobry, natomiast jeszcze niedopracowany.
W tym miejscu warto też wyjaśnić same zasady sędziowania. Każdy skoczek dostaje na sam start sześćdziesiąt punktów za odległość. Jednak od tej kwoty za każdy metr powyżej lub poniżej punktu konstrukcyjnego danej skoczni dostaje lub traci dodatkowe punkty. Odpowiednio na skoczni dużej jest to jeden i osiem dziesiątych punkta, na skoczni mamuciej, czyli skoczni do lotów narciarskich, jest to jeden i dwie dziesiąte punkta, natomiast na skoczni normalnej, czyli najmniejszej skoczni, na której odbywają się zawody oceniane, jest to dwa punkty.
Tak jak wspomnieliśmy już, skoki ocenia pięciu sędziów. Zawodnik ma od nich na samym starcie dwadzieścia punktów, czyli idealną notę, od której odejmowane są punkty za elementy skoku. Odpowiednio są to faza lotu. Tu sędzia może odjąć zawodnikowi nawet pięć punktów. Kluczowe tu jest płynne przejście z wybicia do fazy lotu oraz symetryczna i stabilna pozycja w jej fazie. Sędzia ma prawo odjąć zawodnikowi maksymalnie półtora punkta za prowadzenie nart, jak i przebieg lotu. Natomiast maksymalnie punkt za nieprawidłowe ułożenie ramion i trzymanie nóg. Najwięcej punktów zawodnik może stracić w tak zwanej fazie odjazdu. Jeśli skoczek upadnie, traci aż siedem punktów. Natomiast jeśli jakąkolwiek częścią ciała dotknie ze skoku, traci od czterech do pięciu punktów. Dodatkowo, jeśli będzie miał nieprawidłową pozycję ciała przed przekroczeniem granicy upadków, straci od pół do trzech punktów. Jeśli zaś chodzi o fazę lądowania, tu zasady zmieniły się na początku trwającego sezonu Pucharu Świata dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego.
Dołożyli nam trochę, że tak powiem, mówiąc po wojskowemu, trochę amunicji. No, przedtem, przedtem mieliśmy do dyspozycji troszkę mniej tych punktów, teraz, teraz mamy, teraz mamy więcej to, i to głównie, to głównie ta różnica. Natomiast jakichś takich drastycznych czy jakichś wielkich zmian nie ma.
Mowa tu o zmianie w ocenie skoków lądowanych bez telemarku. Do tej pory za jego brak odejmowano dwa punkty, natomiast obecnie kara wynosi trzy punkty. Zatem zawodnik może stracić łącznie sześć punktów za fazę lądowania, a nie pięć punktów, jak to było wcześniej. Bowiem oprócz wspomnianego telemarku oceniane jest również zbyt sztywne, a także zbyt szerokie lądowanie. Co pan sądzi na temat przeliczników za wiatr? Czy one są potrzebne w tych skokach, czy tak jak dawniej lepiej było bez?
Są potrzebne. W, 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 tym, w tej sytuacji, jak, jakiej jest sport wyczynowy na tym etapie, szczególnie skoki i, i rozwój przede wszystkim sprzętu, szerokość nart, rodzaj kombinezonów i to wszystko składa się na to, że różnice, różnice z wiatrem, jak panowie, panowie doskonale wiedzą, powodują trzy, cztery, pięciometrowe, pięciometrowe różnice. Gdybyśmy tych przeliczników nie stosowali, trzeba by było wrócić do sprzętu takiego jak skakałem jeszcze ja, ja czyli narty dziesięć centymetrów, kombinezony jak dresy, I w, w tamtym czasie to miało bardzo małe znaczenie, czy ten wiatr był plus jeden, czy minus jeden, czy ten, natomiast w tej chwili to jest, to jest bardzo ważne. No natomiast myślę, że jeszcze trzeba będzie to dopracować, bo jak panowie wiedzą, no nie zawsze to wygląda tak, jakby się wydawało. To, to jeszcze potrzeba trochę, ale na pewno jest sprawiedliwiej niż jakby w ogóle tego nie było.
Każdy zawodnik startujący z belki to dla sędziego jedynie numer na plastronie. Sędziowie zapewniają, że ich oceny są bezstronne, choć nie da się ukryć, że praca ta wiąże się z ogromną odpowiedzialnością.
To, to nie jest tak, że my nie widzimy i, i tak sobie strzelamy, że go znamy, to mu damy. To, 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 tak, to tak nie funkcjonuje.
Sędziowie doskonale zdają sobie sprawę, że ich decyzje mogą ważyć na ostatecznych wynikach. Czasem nawet różnica pół punktu decyduje o tym, kto stanie na podium, a kto nie.
Po prostu, po prostu no, wiemy, że, że ciąży na nas w pewnym sensie taka odpowiedzialność za to i zdajemy sobie sprawę, że, że czasem nasze pół punktu robi z kogoś mistrza świata, a albo nie. Mhm. Także no, no, wiadomą rzeczą jest i, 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 i wiadomą rzeczą jest, że, że w, w tych, w tych sytuacjach no, staramy się naprawdę bardzo, bardzo mocno koncentrować. Jeżeli, jeżeli to są mistrzostwa świata, czy tam puchary świata, czy też turniej czterech skoczni, każde zawody, jeżeli, jeżeli już to dochodzi do tej ósemki czy, czy, czy dziesiątki, która, która ma realne szanse na to, żeby stanąć na podium, to, to, no to, to, to od tego momentu już jest naprawdę koncentracja taka, taka ponad sto procent, bo oczywiście Mhm. koncentrujemy się na sto procent całe zawody, ale, ale tutaj no to już takie skupienie naprawdę bardzo mocne.
Podsumowując, sędziowanie w skokach narciarskich przeszło długą drogę od pionierskich czasów w Trysil do współczesnych zawodów, gdzie precyzja i technologia odgrywają kluczową rolę. Jednak niezależnie od upływu czasu, jedno pozostaje niezmienne. Sędziowie są i będą integralną częścią tego pięknego sportu.